Amerykańskie wojska, zgodnie z wcześniejszymi decyzjami Donalda Trumpa, wycofują się z Afganistanu. Po 20 latach obecności w tym kraju Waszyngton zadecydował o odwrocie. Ewakuacja to efekt porozumienia między USA a rządem w Kabulu oraz talibami, które podpisano w lutym ubiegłego roku. Przed tygodniem z Afganistanu wyjechała kolejna część amerykańskiego kontyngentu i zostało już tylko 2,5 tysiąca żołnierzy USA. Do maja tego roku Amerykanie mają wycofać się całkowicie. Siły amerykańskie są jednym z kluczowych fundamentów misji NATO w Afganistanie, która nadal pozostaje w tym kraju. Jednak fakt wycofania się wojsk USA i rozmów z talibami nie świadczy o stabilizacji sytuacji w tym kraju. Wręcz przeciwnie. Pomimo zimy panującej na północy Afganistanu, która zwyczajowo wyciszała działania wojenne, dochodzi do coraz większej liczby ataków na siły rządowe. W Kabulu niemal codziennie wybuchają bomby i giną ludzie. Ataki często bierze na siebie Wilajet Khorasan, czyli miejscowy odłam ISIS, a także talibowie. Ci idą dalej i rzucają groźby w kierunku Tadżykistanu dotyczące wejścia na teren tej środkowoazjatyckiej republiki. Niespokojnie robi się nie tylko na granicy z Tadżykistanem, ale też z Turkmenistanem. Czy islamscy radykałowie z Afganistanu mogą stanowić zagrożenie dla układu sił w Azji Środkowej? O zagrożeniu islamskim radykalizmem w tym regionie mówiło się wielokrotnie, ale teraz sytuacja wydaje się szczególna. W Afganistanie ze względu na wycofanie się USA mamy zmianę układu sił. Coraz więcej obywateli Republik Środkowej Azji zasila szeregi państwa islamskiego, ale także talibów. Dodatkowo region na skutek pandemii koronawirusa przeżywa największą od lat 90. zapaść gospodarczą, która może sprzyjać radykalizacji nastrojów. Czy w Azji Środkowej dojdzie do nowej eksplozji walk z radykalnym islamem? Który z krajów jest najbardziej narażony na ataki bojowników islamskich? Jak może w wyniku tego zmienić się układ sił pomiędzy Rosją, Chinami i Turcją w Azji Środkowej? Spróbujemy odpowiedzieć na te pytania w tym odcinku. Nie zapominajcie o subskrypcjach, klikaniu dzwoneczków, bo to właśnie one pozwolą Wam dowiadywać się o nowych odcinkach na naszym kanale. Zapraszam na naszą nową analizę. Afganistan zawsze pełnił ważną rolę dla krajów Azji Środkowej. Ten kraj i poradzieckie republiki mocno wiążą etniczne relacje. Więcej niż połowa mieszkańców Afganistanu to tytularne narody zamieszkujące poradzieckie środkowoazjatyckie republiki. Ponad 35% obywateli Afganistanu to Tadżycy, około 10% to Uzbecy, ponad 5% to Turkmeni. Afganistan zamieszkuje też nieliczna mniejszość kirgiska i kazachska.
Warto pamiętać, że często zdarzało się, że w latach 80. Tadżykowie czy Uzbecy w armii radzieckiej walczyli w Afganistanie przeciwko swoim etnicznym pobratymcom. Podobnie było z Dżumą Namangani i Tahirem Juldaszewem, Uzbekami wywodzącymi się z Kotliny Fergańskiej, którzy po powrocie ze służby w Afganistanie związali się z radykalnym islamem, a następnie stanęli na czele islamskiego ruchu Uzbekistanu. Była to fundamentalistyczna organizacja islamska odpowiedzialna również za akty terrorystyczne. Dążyła do utworzenia w Azji Środkowej ponadnarodowego kalifatu, współpracowała z Al-Kaidą, a w 2015 roku weszła w struktury ISIS, będąc fundamentem wspomnianego wcześniej wilajetu Khorasan, utworzonego w Afganistanie. W szeregach Państwa Islamskiego walczyło i wciąż walczy wiele osób wywodzących się z terenów byłego Związku Radzieckiego. Obecnie szacuje się, że wśród bojowników struktur Państwa Islamskiego może znajdować się ponad 1500 osób wywodzących się z Azji Środkowej, z czego najwięcej przypada na Uzbeków, Tadżyków i Kirgizów. Liczni przedstawiciele tych narodowości znajdują się również w szeregach talibów. O wyzwaniach związanych z możliwością ich przeniknięcia na tereny poradzieckie mówi się od kilku lat. Dlaczego akurat teraz to zagrożenie staje się szczególnie wysokie? Przeanalizujemy sytuację w poszczególnych krajach i ocenimy, gdzie jest największe pole i możliwości do destabilizacji. Z analizy wyłączymy Kazachstan, gdzie oczywiście również można zetknąć się z radykalnym islamem, ale ryzyko konfliktów na tym tle jest najmniejsze. Jako pierwszemu przyjrzymy się Tadżykistanowi. Dlaczego? Po pierwsze, kraj ten posiada najdłuższą granicę z Afganistanem i jest jednocześnie głównym punktem przerzutowym na szlaku handlu afgańskim opium. Afgańsko-tadżycki odcinek to 1344 km, ale aż ponad 1100 km granicy przebiega po rzece Pandż. Po drugie, Tadżykistan ma największe w Azji Środkowej doświadczenie z radykalnym islamem. W latach 1992-97 w kraju trwała wojna domowa, której jedną ze stron była opozycja islamska kierowana przez Islamską Partię Odrodzenia Tadżykistanu. Wspierali ich zagraniczni dżihadyści, w tym talibowie. Opozycja domagała się utworzenia w Tadżykistanie państwa islamskiego. Ostatecznie siły rządowe zwyciężyły, ale zjednoczona opozycja islamska uzyskała m.in. 30% stanowisk w administracji rządowej. Partia islamska była jedyną taką, która miała swoje miejsce w parlamencie na całym poradzieckim obszarze. Z biegiem czasu była systematycznie marginalizowana przez działania władz, aż w 2015 roku została zdelegalizowana przez prezydenta Emomali Rahmona. W 2010 roku doszło z kolei w Dolinie Rasztu, w północno-wschodniej części kraju, do największych walk od czasu wojny domowej.
Siły rządowe zostały zaatakowane przez dawnych dowódców opozycji wspieranych przez zagranicznych islamistów. Liczba ofiar po stronie rządowej wyniosła kilkadziesiąt żołnierzy. Trzecia przyczyna to problemy Tadżykistanu z autonomicznymi dążeniami mieszkańców Pamiru z prowincji Górski Badachszan. De facto aż do 2012 roku Duszanbe nie sprawowało faktycznej kontroli nad tym terenem, który stanowi ponad 1/3 powierzchni całej republiki. Ludność zamieszkująca te wysokogórskie tereny to w większości Izmaelici, odłam szyizmu, co raczej uniemożliwia współpracę z talibami, którzy są sunnitami, wrogo nastawionymi do innych gałęzi islamu. Po czwarte, co jest wspólne dla większości krajów Azji Środkowej, to bardzo trudna sytuacja gospodarcza, którą pogłębiają problemy związane z pandemią. 1/3 tadżyckiego PKB pochodzi z transferów pieniężnych od migrantów, głównie z Rosji. Po zamknięciu wielu biznesów oraz zaostrzeniu zasad przepływu ludzi, sporo Tadżyków wróciło do kraju i pozostaje bez pracy. To rodzi podłoże dla radykalizacji nastrojów oraz szukania dodatkowych źródeł dochodu w postaci współpracy z radykałami. Dziś w Tadżykistanie już nie dochodzi do tak spektakularnych walk jak 10 lat temu, ale na granicy tadżycko-afgańskiej nadal jest niespokojnie. Głównie za sprawą umacniających się talibów na północy Afganistanu i kwitnącemu tranzytowi narkotyków przez tereny administrowane przez Duszanbe. W listopadzie ubiegłego roku talibowie dokonali rzeczy bezprecedensowej. Po atakach na afgańskie posterunki graniczne na tadżyckim odcinku zadeklarowali, że przejdą rzekę Pandż i będą przenosić dżihad do Tadżykistanu. Do tej pory talibowie nie deklarowali publicznie o przeniesieniu walk na tereny poradzieckie. Warto zwrócić uwagę, że większość atakujących stanowiska afgańskich sił rządowych miała obywatelstwo tadżyckie i zapewne ma kontakty w swojej dawnej ojczyźnie z osobami nieprzychylnymi rządom Emomali Rahmona. Formalnie w Tadżykistanie nie ma realnej opozycji. Ostatnie październikowe wybory na prezydenta Emomali Rahmon wygrał z 91% poparciem przy frekwencji 85%. Kontrkandydatów było czterech, ale żaden z nich nie tworzył prawdziwego zagrożenia. Rzeczywista opozycja, jaką byli islamiści, została wycofana z oficjalnego życia publicznego w 2015 roku. Na tą sytuację nakładają się podziały klanowe. Rahmon reprezentuje klan kulabski i to on trzyma władzę w kraju, a brak pozostałych regionów w strukturach państwa jest zarzewiem napięcia. Jeśli dodamy do tego skromne siły zbrojne Tadżykistanu, czyli 9 tysięcy żołnierzy razem ze Strażą Graniczną, to mamy gotowy przepis na problemy ze zbrojnym islamem. Czy rzeczywiście Tadżykistan może stać się areną nowych walk? Wraz z nasileniem się walk w północnym Afganistanie możliwe jest zaognienie sytuacji na pograniczu i lokalna eskalacja. Jednak nie zapominajmy, że na terenie Tadżykistanu rozlokowana jest 201. rosyjska baza wojenna, a także chińska baza wojskowa w górskim Badachszanie. O ile samo istnienie chińskiej obecności militarnej na terenie Tadżykistanu jest owiane tajemnicą, To stacjonowanie Rosjan w tym kraju jest oficjalnie jednym z elementów tadżyckiego systemu bezpieczeństwa. W ramach bazy służy około 7 tysięcy rosyjskich żołnierzy, czyli liczba porównywalna do całego potencjału obronnego kraju. Dodatkowo 300 oficerów i instruktorów wspomaga pracę tadżyckiej Straży Granicznej. Oprócz tego Tadżykistan wchodzi w skład Organizacji Układu o Bezpieczeństwie Zbiorowym. Dlatego w razie poważnych problemów z islamistami członkowie organizacji nie będą chcieli dopuścić do rozprzestrzeniania się fundamentalistów w regionie. Co nie oznacza, że zapanowanie nad sytuacją ze względu na trudny górski teren może być trudne nawet dla połączonych sił. Podobny problem może wystąpić w Kirgistanie, który choć nie graniczy z Afganistanem, przeżywał już ataki islamskich radykałów. W sierpniu 1999 bojownicy wspomnianego już wcześniej islamskiego ruchu Uzbekistanu przedarli się z Tadżykistanu przez górski Badachszan do Kirgistanu. Fundamentaliści przemieszczali się grupami, ale momentami przez granicę przechodziły oddziały o liczebności kilkuset osób. W sumie całe zgrupowanie liczyło ponad 1000 osób. W rejonie miasta Batken w południowym Kirgistanie doszło do starć bojowników islamskiego ruchu Uzbekistanu z wojskami kirgiskimi, a potem uzbeckimi, które włączyły się do akcji ze względu na ataki na granicę Uzbekistanu. Terroryści wzięli zakładników, ogłosili manifest, który zakładał stworzenie kalifatu w Kotlinie Fergańskiej. Walki w 1999 trwały od sierpnia do listopada. Kiedy wydawało się, że bojownicy zostali zlikwidowani, problem znów pojawił się latem 2000 roku. Wówczas walki mocniej dotknęły Uzbekistan. Starcia wywołały zaniepokojenie nie tylko w całej Azji Środkowej, ale również Rosji, która zawsze obawiała się islamskiego fundamentalizmu. W doktrynie geopolitycznej traktowano ten region jako miękkie podbrzusze Rosji, wrażliwe na radykalne ruchy islamskie z południa. Wojska rządowe doprowadziły do wycofania się bojowników do Afganistanu, a islamski ruch Uzbekistanu rozpoczął nowy etap działalności, ale już w szeregach Al-Kaidy. Na terenie Kirgistanu nie dochodziło później do podobnych walk, ale ten kraj jest bardzo niestabilny politycznie i społecznie. W ostatnich 15 latach doszło do trzech rewolucji obalających na ulicy urzędujących prezydentów, z czego ostatnia z nich miała miejsce w październiku. Na tą niestabilność nakładają się rosnące wpływy radykalnego islamu, szczególnie na południu kraju, niezwykle mocne powiązania władzy i narkobiznesu oraz trudny proces polityczny czekający Kirgistan w tym roku. Kraj jest tuż po nowych wyborach prezydenckich, a przed nim jeszcze wybory do parlamentu, referendum konstytucyjne i kolejne wybory prezydenta przeprowadzone już zgodnie z nową konstytucją. Choć urzędujący prezydent Sadyr Żaparow uzyskał bardzo duże poparcie w wyborach, to charakteryzowały się one niską frekwencją, co nie buduje szerokiego poparcia społecznego dla zmian. Ewentualne pojawienie się otwartych konfliktów może być spowodowane napięciami etnicznymi pomiędzy Uzbekami i Kirgizami, Albo walką o wpływy w narkobiznesie, które zmieniają się wraz z roszadami na scenie politycznej. Potencjalna eskalacja konfliktu na pewno wywoła zainteresowanie Rosji, która posiada na miejscu bazę lotniczą w Kant, gdzie stacjonuje 200 oficerów i 100 żołnierzy. Oczywiście nie są to siły zdolne do przeciwdziałania większym grupom islamistów, takich jak w przypadku kryzysu w Batkenie w 1999 i 2000 roku. Mogą jednak stanowić wsparcie z powietrza dla operacji prowadzonych przez kirgiskie siły specjalne. Najlepiej na potencjalne ataki wydaje się być przygotowany Uzbekistan. Posiada największą po Kazachstanie armię w regionie, której liczebność przekracza 50 tysięcy żołnierzy. Na przełomie XX i XXI wieku kraj ten mocno doświadczał obecności fundamentalistów islamskich. W Uzbekistanie aktywny był islamski ruch Uzbekistanu. Były przeprowadzane zamachy, w tym próba zamachu na byłego prezydenta Islama Karimowa. Za jego rządów pod pozorem walki z fundamentalistami doszło do całkowitej eliminacji opozycji, a aparat służb wziął pod kontrolę całe państwo, w tym życie religijne. Autorytarna władza była połączona również z dość centralistycznym podejściem do gospodarki, co w ubiegłej dekadzie zaczęło prowadzić do problemów ekonomicznych. Te zaczęły być podłożem do eskalacji konfliktów społecznych. Pewna stabilizacja przyszła wraz z nowym prezydentem Mirzojewem, który objął urząd po śmierci Karimowa w 2016 roku. Choć nowa głowa państwa również rządzi twardą ręką, to w kraju wprowadzono wiele reform. I głównym elementem stały się zmiany w gospodarce, m.in. ograniczenie centralnego planowania, walka z korupcją i szarą strefą. Transformacji gospodarczej towarzyszyły próby pewnych reform politycznych, jak amnestia dla więźniów politycznych czy ograniczenie pracy przymusowej. Dodatkowo Taszkent wspierał mniejszość uzbecką w Afganistanie w celu budowania samoobrony przeciwko talibom. Ten czynnik wraz z obniżeniem napięcia w społeczeństwie spowodował, że w Uzbekistanie zmalało ryzyko negatywnych skutków wynikających z potencjalnej obecności bojowników islamskich. Największe problemy związane z umocnieniem się talibów czy państwa islamskiego na północy Afganistanu może mieć moim zdaniem Turkmenistan. Dlaczego? Dla wielu z Was to pewnie nieoczywiste i pomyślicie sobie, że robię zwykłą sensację. Większość z Was kojarzy co prawda Turkmenistan jako kraj dość wyizolowany, z prezydentem o dziwnym imieniu i nazwisku, Gurbanguły Berdimuhamedow, ale bogatym w surowce energetycznym. Przed oczami macie strzeliste biurowce i meczety Aszchabadu, miasto stylizowane na nowoczesne i bogate. Sam Berdimuhamedow lubi podkreślać bogactwa swojego kraju. Turkmenistan przecież to czwarty pod względem zasobów gazu ziemnego kraj na świecie. Ostatnio prezydent tego kraju pozwolił sobie nawet na wystąpienie na tle dywanu, którego wartość przekracza 200 tysięcy dolarów. Kto bogatemu zabroni? Przecież mają tyle gazu i ropy, powiedzą niektórzy. Ale niestety to tylko kawałek prawdy. Sytuacja gospodarcza w Turkmenistanie jest bardzo zła i to na tle ogólnej zapaści światowej i w regionie.
W ubiegłym roku dodatkowo pogrążyła ją pandemia koronawirusa, choć i tutaj uwaga, w Turkmenistanie dotąd nie ujawniono ani jednego przypadku COVID-19. Za to jest bardzo dużo przypadków zapalenia płuc, a momentami w stolicy brakowało nawet worków na ciała. Władze Turkmenistanu z dużym uporem starają się podtrzymywać sypiący się wizerunek kraju sukcesu. Stąd też oficjalny zakaz na mówienie o koronawirusie. Nie ma niezależnej opozycji, nie ma pozarządowych mediów. Pozarządowy przekaz płynie od nieoficjalnych korespondentów zagranicznych serwisów turkmeńskich działających spoza granic kraju. Turkmeni dotąd w większości cierpliwie znosili autorytarny reżim, który w czasach hossy na surowcach energetycznych wydzielał duże dopłaty na usługi komunalne i paliwo. Teraz jednak dopłaty się skończyły, towary podrożały, a w wielu przypadkach ich po prostu brakuje. Na wiele towarów w ubiegłym roku wprowadzono system kartkowy. W niektórych regionach są nawet kolejki po chleb, a państwowe firmy budowlane mają kilkumiesięczne zaległości w płatnościach wynagrodzeń. Blokada kraju, słaba sytuacja zdrowotna i gospodarcza oraz ostry reżim tworzy niebezpieczne podłoże dla budowy wpływów fundamentalistów. Ważne, aby pamiętać, że swoją pozycję budują nie tylko ideologią, ale przede wszystkim pieniędzmi, których w Turkmenistanie obecnie brakuje. Drugim czynnikiem ryzyka dla Turkmenistanu jest jego granica z Afganistanem. To teren znacznie łatwiej dostępny niż w przypadku Tadżykistanu. Większość 740-kilometrowego odcinka granicy turkmeńsko-afgańskiej to bezludna pustynia, którą łatwiej przekroczyć niż wysokie góry Pamiru. Trzecim czynnikiem jest nasilenie się walk na północy Afganistanu, co wpływa na zwiększenie aktywności talibów na granicy turkmeńsko-afgańskiej. Praktycznie każdego roku w ostatnich latach Turkmenistan ma problemy z przekroczeniem granicy przez bojowników. W 2014 roku doszło nawet do powszechnej mobilizacji wojsk turkmeńskich i wielu ofiar po stronie żołnierzy. Oczywiście strona rządowa próbowała tuszować tragiczne skutki tych wydarzeń. Do przekroczenia przez bojowników islamskich granicy z Turkmenistanem doszło również w 2020 roku. To w połączeniu ze słabym moralem armii turkmeńskiej oraz izolacją Turkmenistanu poza strategiczne sojusze wojskowe tworzy bardzo niebezpieczną mieszankę. Czwartym ryzykiem jest zmieniająca się struktura talibów. Po ich stronie w Afganistanie walczy coraz więcej etnicznych Turkmenów i osób z obywatelstwem Turkmenii. Im zdecydowanie łatwiej będzie znaleźć wspólny język z obywatelami Turkmenistanu niż Pasztunami, którzy stanowią większość ruchu Talibanu. Dodatkowo zmienia się pewna tendencja w stosunku do islamu w Turkmenistanie. Turkmeni nigdy nie byli fundamentalistami islamskimi, natomiast ten zaczyna zdobywać pierwsze przyczółki w tym kraju, między innymi w miejscowości Tedżen na południu. Piątym czynnikiem, który zwiększa ryzyko napadu bojowników islamskich na tereny Turkmenistanu, są wspomniane wcześniej bogactwa naturalne.
Duże złoża gazu ziemnego byłyby cenną zdobyczą, czy to dla Talibanu, czy dla Państwa Islamskiego. Podobny scenariusz rozegrał się w Iraku w czasach walki z Państwem Islamskim. Do czego ta cała sytuacja może doprowadzić? Podsumujmy sobie. Mamy dwa kraje, Tadżykistan i Turkmenistan, które są szczególnie zagrożone aktywnością bojowników islamskich przebywających na północy Afganistanu. Co może wydarzyć się, jeżeli bojownicy islamscy wejdą mocniej w Tadżykistan czy w Turkmenistan? Pamiętajmy, że na terenie Tadżykistanu przebywają wojska rosyjskie i wojska chińskie. Oba z tych krajów będą musiały zareagować w wypadku większej aktywności islamistów na terenie Tadżykistanu. Chiny będą musiały bronić swoich inwestycji, Rosja swojej strefy wpływów. Chiny dopiero zaczynają swoją obecność wojskową w regionie, więc tego typu zdarzenie może być przyczynkiem do zwiększenia jej obecności. Z kolei w Turkmenistanie mamy sytuację nieco inną. Kraj nie należy do żadnego bloku wojskowego, nie ma żadnych baz obcych wojsk, musi radzić sobie sam. Oczywiście jest w relacjach wojskowych z Rosją i czasem wojskowi z Rosji przybywają na granicę turkmeńską pomagać, doradzać w zakresie ochrony i bronienia się przed bojownikami islamskimi. Natomiast w przypadku większej eskalacji któryś z krajów obecnych w regionie będzie musiał zareagować. Na pewno Rosja, bo jest to jej tradycyjna strefa wpływów. Jeżeli pozostanie z boku, to odda pole Chinom, bo to Chiny najbardziej współpracują gospodarczo z Turkmenistanem. Bardzo dużo gazu ziemnego z Turkmenii jest eksportowanych do kraju środka. Z kolei z trzeciej strony mamy jeszcze Turcję, która w ostatnim czasie bardzo zaktywizowała się w obszarze poradzieckim. Widzieliśmy jej rolę w konflikcie o Górski Karabach i wsparcie Azerbejdżanu. Turcja chce iść dalej i budować większe i ściślejsze relacje z krajami Azji Środkowej. Więc Turcja może być kolejną siłą, która zaangażuje się w potencjalny konflikt i będzie chciała pomóc Turkmenistanowi. Co na to Europa? Tu mamy ciekawą sytuację z budową sieci transportu przesyłu surowców energetycznych, które prowadzą do eksportu gazu ziemnego czy też ropy z basenu Morza Kaspijskiego, ale też również z głębi Turkmenistanu. Ewentualny konflikt i destabilizacja w regionie niweczy szanse na dywersyfikację dostaw surowców energetycznych z tego kierunku. Jak widzicie, w ciągu kilku miesięcy, które przyniesie wiosna, a wraz z nią tradycyjnie nasilenie się walk, Może przynieść zmianę układu sił w regionie, które będzie miało poważne reperkusje geopolityczne na całym kontynencie euroazjatyckim, ale również na całym rynku surowców energetycznych. Na pewno będziemy śledzić tą sytuację i na bieżąco informować o tym, co dzieje się w Turkmenistanie, w Tadżykistanie, w całym regionie Azji Środkowej, tak jak również robimy to w kwestii całego regionu poradzieckiego. Jeśli spodobał Wam się ten film i nasza analiza, postawcie łapkę w górę. Jeżeli pierwszy raz jesteście na naszym kanale, zasubskrybujcie go. Jeżeli macie swoją opinię związaną z tymi wydarzeniami, dajcie komentarz, postawcie like na naszym fanpage'u i śledźcie nas również na Instagramie. Już zabieramy się za kolejne odcinki i do zobaczenia.
Шахид.